Cześć wszystkim, byłam wczoraj w kinie na I nie ma mocnych 2 i tak mi się ten film spodobał, że uznałam, że muszę coś stworzyć w tej tematyce. Zrobię Meet the Superhero Challenge na wzór Meet the Artist Challenge z zeszłego roku. To był taki trend, mem rysowniczy na Instagramie. Polega to na tym, że na jednej grafice mamy przedstawiony wizerunek postaci, jest jej nazwa, podstawowe informacje i jakieś tam dopiski typu co ta postać lubi, albo jakie są jej mocne strony, słabe strony. I połączę to z Rainbow Challenge, czyli każdy z tych rysunków będzie na kartce innego koloru tęczy. A to z kolei z okazji tego, że przyfarbowałam sobie włosy. Patrzcie, jak te kolory fajnie wyglądają razem. Normalnie się jaram jak taka mała świeczuszka. Dość już nudnego, zwykłego koloru. Wreszcie się odważyłam. Rainbow Challenge. Pierwszy superbohater niech będzie na cześć Sandry Gancarz, która napisała do mnie maila z pomysłem na ten odcinek i to właśnie ona wymyśliła razem z przyjaciółmi superbohatera o nazwie Karniszer. Brawa w ogóle za pomysł, który nadał ton całemu odcinkowi. Zacznijmy od tego, że Karniszer pochodzi ze Śląska tak samo jak Sandra. Ma dwie super bronie. Pierwsza to krochmal, którym usztywnia ludzi i ten krochmal magicznie się jakoś tam z jego rąk wydobywa, wiecie, takie i już wszystko jest wykrochmalone. A druga broń to rzut żabką. Mam nadzieję, że wiecie, że chodzi o te żabki, co się zaczepia firankę na nich, nie? A skoro już mówimy o firance, to Karniszer ma pelerynę zrobioną z firanki. I jak się przyjrzycie, to ta firanka jest zawieszona na jego ramionach na karniszu. Jakie są mocne strony karniszera? Na pewno to, że jest skłonny do poświęceń. Porozumiecie? Zawsze możesz liczyć na to, że cię zasłoni. <laughs> Jest też silnym ramieniem wsparcia i oprócz tego czyścioszkiem. Natomiast jakie są jego słabe strony? Na pewno to, że podgląda ludzi. Niby się tu zakrywa, ale jednak podgląda. I uwaga, uwaga, zasłania się kiepskimi wymówkami. No i w życiu prywatnym jest odrobinę zbyt sztywny. Wreszcie z tym swoim żywiolem mogę rzucać sucharami. Ja dzisiaj będę sucharmistrzem. Będę tak z rękawa cały czas rzucę suchar za sucharem. Dlatego radzę Wam się przygotować. To przejdźmy teraz do drugiego superbohatera, właściwie superbohaterki, która pochodzi z nadmorza, a konkretniej z Władysławowa. Glona jest podróżniczką i zwłaszcza uwielbia przeprawy morskie. Jej bronią są rozciągliwe glonowe macki, które są jej włosami. I wyobraźcie sobie teraz, jak próbuje złapać jakiegoś przestępca, to po prostu puszcza za nim taką mackę, owija wokół złoczyńcy i robi z niego takie jakby sushi. No nie wiem, czy wiecie, ale sushi zazwyczaj jest owinięte w wodorost, w takiego glona. Oprócz tego glona ma lepiący dotyk. Niektórzy mogliby powiedzieć, że dużo rzeczy ginie w jej pobliżu, bo ma takie lepkie rączki, ale pamiętajmy, że ona jest superbohaterką, a nie super złoczyńcą. I tak glona ma swoje bardzo silne, dobre strony. Jest znawczynią mórz, oceanów i oczywiście glonów, czyli wszelakiej roślinności wodnej. I co jest dużą zaletą, potrafi oddychać pod wodą. To się na pewno przyda przy wielu różnych misjach. I jako że może sobie cały czas robić maseczki z glonów, to ma bardzo zadbaną cerę, skórę i włosy, które w sumie są z glonów, więc to chyba samo z siebie wynika, że są zadbane. Natomiast no, ma te swoje słabe strony, ponieważ ma takie tendencje do obłapiania facetów. Klei się do nich okropnie. I chyba nie polubiłaby tego odcinka, ponieważ no glony lubią wilgoć, a tutaj aż się roi od sucharów. Glona też nie lubi Azjatów. Ja nie pytam czemu. I czasem śpi z rybkami, z grubymi rybami. Trzecim superbohaterem, który zaszczyci kolor niebieskiej kartki, będzie Mrówka. Jest to gościu z Wrocławia, ma 1,52 m i jego strój wygląda tak, że ma mrowie czułki, które nie wiadomo, czy są jego, czy są elementem stroju. No i dalej kombinezon z dużą literą M. Mrówka jak to mrówka, pewnie Was nie zaskoczy, charakteryzuje się super siłą, potrafi dźwignąć rzeczy kilkakrotnie cięższe od siebie. A jego specjalnym atakiem jest strzał z biczoczułka. Problem tylko w tym, że czasem tym czułkiem uderzy się sam w oko. Nie będę ukrywać, że inspiracją dla tej postaci troszeczkę był Kleszcz z takiej, w sumie to były komiksy, ale ja to pamiętam z serialu animowanego chyba na Fox Kids. To było dawno, dawno, dawno temu, ale serial był prześmieszny i Kleszcz był właśnie takim wielkim, napakowanym gościem. I jego słabością bodajże było to, że jak mu się wyrwało czułki, to nagle nie mógł chodzić. Jakoś tak. <laughs> Generalnie cały serial był wokół takich śmiesznych slash żałosnych superbohaterów, co miało swój niezwykły urok. No dobra, ale wracając do pana Mrówki, to pamiętając, jak mocne przeżuwaczki mają mróweczki, no to ma on oczywiście silną szczękę. Jakby nie było, oczywiście też dobrze czuje się w grupie i nie ma problemu z respektowaniem decyzji lidera. To się jednak też trochę wiąże z tymi jego słabymi stronami, bo niestety pan Mrówka ślepo podąża za innymi. Oprócz tego ma też słabość do słodyczy. Mówi o sobie w formie żeńskiej. Słuchajcie, no ja też bym zgłupiała, jakbym była facetem i mówiła cały czas o siebie mrówka. Jestem dzielna! Jestem silna mrówka! Może dlatego przy znaku jego płci jest taki mały znaczek zapytania, bo to w sumie budzi małe zastanowienie. I pan mrówka jeszcze ma częste mrowienie stóp. <laughs> To teraz zielony kolor z tęczy i ten kolor przejmuje zaparzaczon, który pochodzi z Cieszyna. Nie wiem, czy wiecie, ale w Cieszynie chyba co roku jest festiwal herbaty, więc skąd miałby być zaparzaczon? Jest to gościu, który zawsze ma przy sobie torebki z herbatą, ale to zawsze, on ma je przypasane tutaj do paska. Jego ręce, stety lub niestety, mają mnóstwo dziurek, jak zaparzacz. Jego supermocą jest pryskanie wrzątkiem i wróżenie z fusów. I czy ja muszę wspominać, że jak na nastolatka jest naprawdę hot? Jego dobre strony, no na pewno ma w sobie dużo ciepła, co jest dużą zaletą superbohaterską, jest odporny na wysokie temperatury. I czy to chodzi o wodę, czy o jakiekolwiek inne rzeczy, temperatura wysoka, to on tego w ogóle nie czuje. Kolejny pozytyw? Robi pyszne herbaty. Natomiast jeśli chodzi o jego słabe strony, to biedaczek ma tendencję do kiszenia w sobie złych emocji. Oprócz tego jest w gorącej wodzie kąpany i ma dziurawe ręce. Ho, ho, ho. <clears throat> I wiecie co? Dużym problemem jest to, że on naprawdę wielu rzeczy nie czai. Kolejnego superbohatera zawdzięczamy mojej przyjaciółce Yuki, która zebrała się razem z rodziną i zrobili burzę mózgów. Człowiek paznokieć. Moglibyście pomyśleć, że jego supermocą jest wydłubywanie jakichś rzeczy, albo dobieranie niesamowitych kolorów, albo malowanie wzorków czy coś, ale to nie jest wystarczająco dobre, ponieważ człowiek paznokieć ma ostre i chropowate krawędzie, więc radzę go nie dotykać. I oprócz tego umie się rozdwajać. Nie wiem, czy widzicie, jak się przyjrzycie może, to wykończenie tego rysunku, takie półksiężyce, to są obcięte paznokcie. To jest taka dekoracja kartki, takie obcięte paznokcie narysowałam. Słuchajcie, jeżeli nie wiecie, co on ma wyrysowane na swoim kombinezonie, to jest to palec z paznokciem niebieskim. Żadnych skojarzeń jakichś. To jest palec i paznokieć. Cóż takiego może być jego mocną stroną? Jedyna rzecz, na jaką wpadłam, to, że prowadzi barwne życie. Natomiast jego słaba strona jest taka, że no łatwo go złamać. Ludzie mówią do niego: stary, no nie łam się, nie łam się, on i tak się łamie, taki z niego jest zła.
No cienias z niego, cienias jest po prostu. Swoją drogą, jak już go pokolorowałam, to mam wrażenie, że on jakoś tak dziwnie znajomo wygląda. To ta czarna opaska, rude włosy i czerwony kombinezon. No nie, no nigdzie nie mogę kogoś takiego znaleźć, ale jeżeli wam coś świta w głowie, jakiś coś sobie kojarzycie, to musicie mi napisać w komentarzach, bo po prostu tak mnie to gryzie. No gdzieś mi się kojarzy to, no. Tylko z kim? Przechodzimy do następnego superbohatera, który zagości na pomarańczowej kartce. Jest to superbohater wymyślony przez mojego Maćka. Nazywa się on Frutas. Ten gościu włada owocami. Czyli nie tylko te, które sobie widzi w pobliżu i jest w stanie je w zupełności kontrolować, ale też potrafi je wyczarować znikąd. Nie wiadomo, skąd on je bierze, może sam je wytwarza, nikt nie wie. To jest po prostu mistrz owoców. Fruit Master, Frutas. Kochanie, ja staram się nie śmiać, kiedy ja mówię jego nazwę, ale to mi naprawdę z trudem przychodzi. On ma takie trzy charakterystyczne dla siebie super ataki. Pierwszym jest strzał z cytryny i wtedy radzę uważać na oczy. Drugim jest plucie pestkami arbuza i wtedy to wygląda jak taki karabin. I trzeci, ostatni, ale nie najgorszy, to jest podrzucanie skórek banana. W skrócie, taka śliska sprawa. <laughs> Ja się bawię świetnie, no nie? <laughs> Jak to człowiek owoc, jego dobre strony są takie, że przy nim nigdy nie zgłodniejesz, bo zawsze ci podsunie bananka. <laughs> Jakkolwiek by to brzmiało. I Frutas dba o twoje zdrowie. Ja nie mogę z tej nazwy. <laughs> Ale jeszcze jego słabe strony. Ma zawsze kwaśną minę i oprócz tego jest taki zbyt energiczny, więc z tą kwaśną miną to właściwie bardziej może nie energiczny, tylko taki porywczy bardzo jest. I jak na 31-latka jego chyba największym minusem jest to, że jeszcze nie dojrzał. Ostatnia jest Szafiana, chuda, piękna dziewczyna, bardzo wysoka, która pochodzi z Łodzi. I ona wie, na której ulicy w Łodzi najczęściej kradną ubrania. Na Kościuszki. Kościuszki. Ale tak, czemu ona jest szafianą? Po pierwsze, jej ciało skrywa wiele szufladek. Dziwna moc, ale jednak moc, więc może sobie otworzyć tutaj, wysunąć z klatki piersiowej i ma jakieś tam pochowane rzeczy, co jest bardzo przydatne podczas wielu misji, bo ty nawet nie wiesz, że czegoś potrzebujesz, a ona to ma. I super mocą, ale też takim może małym minusem jest to, że ma ona takie dwie bronie. Pierwsza to dłonie nożyce, sobie zakłada takie rękawice, które są nożycami, super, hiper ostre. A druga broń to wieszak, który wisi u pasa i ten wieszak się zamienia w bumerang, więc może kogoś sieknąć na odległość. Jakie są jej pozytywne strony? No na pewno sekrety są u niej bezpieczne.
Ona dużo kryje w sobie. I oprócz tego ma świetne wyczucie stylu. Tylko że nadchodzą też te negatywne cechy. Na pewno często szufladkuje ludzi, a jak się wkurzy, o, to wiesza na wszystkich psy. Nie wiem, czy to jest zła cecha. Myślę, że dla niej może to być uciążliwe, bo przez to, że jest taka chuda, to wszyscy na nią wołają wieszak. I Szafiana ma taką jedną, jedną wielką słabość. Jest to słabość do Johnny'ego Deppa. Dla tych, którzy nie wiedzą, Johnny Depp był Edwardem Nożycorękim. Wszyscy ci superbohaterowie byli kolorowani kredkami Koh-i-Noor z mojego sklepu olsikowa.pl i pamiętajcie, że jest na nie promka. Jak kupicie kredki, które już powoli się kończą, w sensie zapasy, i potem już nie będzie ich więcej nigdy. Never ever nie będzie tych kredek. Tak? Dorzucamy do nich workoplecaki. Gratis, taki gratis do każdego zestawu kredek jest jeden workoplecak. Kupisz więcej, masz więcej workoplecaków. Pododawaliśmy też na stany zeszyty i koszulki, bo tam widziałam, że w stanach magazynowych zabrakło, ale przeliczyliśmy to wszystko i okazało się, że jeszcze troszeczkę jest, więc też możecie zerknąć. Swoją drogą gratki dla tych wszystkich osób, które zgadły, jaki mam kolor włosów, zwłaszcza jeżeli uznały za podpowiedź koszulkę z jeleniem. Dokładnie tak. Namalowałam tego jelenia, jak już planowałam sobie przefarbować tak kolor, dlatego on jest w kolorach moich włosów. Do następnego odcinka chciałabym, żebyście wymyślili jakiegoś dziwnego, śmiesznego superbohatera i też zrobili ten hashtag Meet the Superhero. Jeżeli będziecie wstawiać na Instagram, to koniecznie z tym hashtagiem, wtedy będę mogła zawędrować, wyszukać, zalajkować. Jeżeli chcecie, żeby wasze rysunki superbohaterów znalazły się w następnym odcinku, to wysyłajcie je na olsikowa@gmail.com. Nie zapomnijcie się podpisać, to jest bardzo ważne. No a my widzimy się za tydzień w czwartek o 17:45. Trzymajcie się i pa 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 pa! Pa!
You go out for something you wanted, 'cause everything's the same. You waste away everything you find.